Festiwal Filmów Niezwykłych. A bo chłop i ma coś z Piasta, coś z tych królów Piastów wiele, bardzo wiele, wiele z Piasta, chłop potęgą jest i basta. Fragmenty Wesela według Stanisława Wyspiańskiego prezentowali na majówce w Skansenie podczas Festiwalu Filmów Niezwykłych znakomici aktorzy Teatru Polskiego z jego dyrektorem Andrzejem Sewerynem na czele, który jest wielkim przyjacielem Muzeum Wsi Kieleckiej. Wspólne przedsięwzięcie Muzeum Wsi Kieleckiej i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego zdobywa coraz większą publiczność.
Na prośbę i na rozkaz twój. Żeś ty dzisiaj panna młoda, jak jaśmin, jak jagoda.
I o co się rozchodzi to, ze Pontylą się spodziewa.
Jak się żenić, to się żenić, to tak jakby w uniesieniu w równe nogi skoczyć w studnię.
Nie utoniec, nie utoniec!
Topi się, kto bierze żonę! Niech się stopi, niech się spali, byle ładnie grajcy grali, byle grali na wesele, jak się da muzyka wiele, jak na żartach kula dzwonczy, niech zahuka, stuka, puka, nos zawije, przybasuje, piska skrzypiec struną cienką, tak podskocznie, tak mileńko, niech się wiele, jak młyn wodny, w noc miesięczną, czas pogodny, szumiejąca niech się snuje.
Bez tego złotego dźwięku w niwecz pójdzie cały ruch.
Opasę się!
Nie szarp w ręku. Leć! Krakowski zuch.
A moja copka z pawim piórem!
Stawaj tu przed trzecim kurem!
On wykształcony, ty bez szkół.
A po co by, proszę pani, miał mi co godać, jakby mi nie miał nic powiedzieć? Po coś by sobie gębę psuł?
Krzysztof Kwiatkowski, Jerzy Szejbal, Andrzej Seweryn, Dominik Łoś. Wielkie brawa dla nich. Reżyser spektaklu, pan Krzysztof Jasiński. Zapraszamy, panie Krzysztofie. Na co dzień można ich zobaczyć w Warszawie w Teatrze Polskim.